Ratunek dla Pojezierza Gnieźnieńskiego ma nadejść w najbliższych dziesięciu latach. Posłanka Paulina Hennig-Kloska, od lat działająca w Parlamentarnym Zespole do Spraw Ochrony Pojezierzy Wielkopolskich, dziś mówi, że przyjęto wreszcie plan odnowy dla wód, które wysychają i co ważne, zostały wyodrębnione na ten cel pieniądze.
Wielu mieszkańców niepokoi się, widząc, co dzieje się chociażby z jeziorem Niedzięgiel w Skorzęcinie. Stąd pytania, co z naszymi ważnymi inwestycjami na Pojezierzu, coraz częściej spływały w ostatnim okresie do mojego biura. I oto informacje są o tyle dobre, że pod koniec roku Komisja Europejska przyjęła pięć planów sprawiedliwej transformacji dla Polski. Przypomnę, jeden z tych planów sprawiedliwej transformacji pogórniczej dotyczy województwa wielkopolskiego, a dokładnie Wielkopolski Wschodniej. I w ramach tego planu, tego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji będziemy realizować również odbudowę zasobów środowiskowych zdewastowanych działalnością kopalnianą przez siedemdziesiąt lat na terenie województwa wielkopolskiego i realizować ten plan klimatyczny, hydrologiczny dla naszego Pojezierza Gnieźnieńskiego. Tak bardzo długo czekaliśmy na ten moment. Niestety rząd nie chciał wygospodarować na ten cel środków krajowych, mimo licznych zabiegów zarówno z mojej strony, ze strony członków zespołu do spraw Pojezierza, ochrony Pojezierza Wielkopolskiego, jak i samych Wód Polskich. Nie udało się wygospodarować tych środków krajowych w odpowiedniej wysokości, ale środki europejskie pozwolą na przystąpienie do tych inwestycji. Z tego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, który dla Wielkopolski przeznaczony jest w wysokości czterystu dwunastu milionów euro, udało nam się wygospodarować sto milionów złotych na realizację właśnie tych inwestycji w odbudowę zasobów wolnych, wodnych Pojezierza Gnieźnieńskiego. Do tego musimy dorzucić udział własny Wód Polskich na poziomie czterdziestu milionów. Mam obiecane, że również te środki będą w tym przypadku zagospodarowane i wygospodarowane z budżetu krajowego.
Pojezierze Gnieźnieńskie to sto jezior. Największym jest Gopło, a najgłębszym Jezioro Powidzkie. Symbolem stepowania od niedawna jest Jezioro Wilczyńskie, którego poziom wody w ostatnich latach obniżył się o około siedem osiem metrów.
Jesteśmy po naprawdę upalnym lecie, które zwłaszcza w sierpniu towarzyszyło długi okres suszy, bez opadów, z wysokimi temperaturami. Potem mieliśmy historycznie ciepłą jesień i mamy, no myślę, że wyjdzie nam też niezwykle ciepła zima.
Temperatury na przełomie roku w wysokości dziesięciu, nawet piętnastu stopni Celsjusza nie są dla naszych warunków klimatycznych i naszych jezior rzeczą normalną, w związku z czym ta woda systematycznie paruje. Zimą, kiedy powinna się zasoby wody odbudowywać, nie mają takiej możliwości, bo woda systematycznie paruje, a ziemia nie ma kiedy odpocząć. Pokrywa śnieżna na naszym tutaj terenie leżała na ziemi praktycznie parę dni. Dlatego ten przerzut wody jest konieczny, zbudowa tego całego systemu hydrologicznego nowego, które wesprze Pojezierze, które pozwoli, przypomnę, przepompować wodę z do odległości kilkunastu kilometrów z tak zwanej, z tak zwanego kanału Warta Gopło. W ten sposób chcemy po pierwsze odbudować wody podziemne, odbudować mokradła, odbudować generalnie zasoby wody na tym terenie, a to pozwoli, żeby nasze jeziora mogły również ten poziom lustra wody podnosić. Mam nadzieję, że zdążymy. Przypomnę, że ten rok jest o tyle dobry dla tej inwestycji, że również kończy działalność kopalnia, która zakończy wydobywanie węgla z ostatniej w zasadzie funkcjonującej na tym terenie odkrywki Jóźwin dwa B, a potem trzeba będzie ją wypełnić, zrekultywować i dobrze by to zrobić właśnie już tymi rurociągami z wody rzecznej, a nie wody z naszych jezior.
W najbliższych miesiącach ma zostać powołany komitet monitorujący wydatkowanie środków przeznaczonych na program hydrologiczny, a także dokładny harmonogram prac retencyjnych, które ruszą być może jeszcze w tym roku.